Szanowni Państwo, my jako Rada Społeczna niestety dowiedzieliśmy się o sytuacji z eteru tak zwanego. Na środę zwołuję nadzwyczajne posiedzenie Rady i chcemy być zapoznani ze szczegółami, jeżeli takie w ogóle istnieją, ponieważ ja cały czas mam nadzieję, że to jest jednak informacja, która się nie ziści, dlatego że rzeczywiście i wyjątkowo dobry dyrektor się tutaj trafił, świetna załoga, załoga tak odpowiedzialna, ponieważ brałam udział w negocjacjach związków zawodowych w sprawie płac i rzeczywiście nieczęsto się zdarza, że załoga decyduje się na obniżenie własnej składowej wynagrodzeń, żeby dać szansę szpitalowi na wyjście z problemów. Akurat te panie zatrudnione w tym szpitalu i panowie byli do tego zdolni. W związku z tym widać, że jest mocna determinacja, żeby szpital funkcjonował. I ja mam nadzieję, że to nie dojdzie do skutku, ponieważ rzeczywiście są pewnie i za, i przeciw, ale ja widzę więcej przeciw takim postępowaniu i mam nadzieję, że w środę się wszystkiego dowiemy. Placówki mogą funkcjonować oddzielnie i jeżeli większy ma problemy i wchłania mniejszego, który ma problemy, to moim <laughs> zdaniem, jeśli te problemy się sumują, to nijak nie wychodzi mi to na plus, więc myślę, że szpital powinien działać odrębnie, tak jak do tej pory. No przecież nowo wybudowane budynki Centrum Opieki Długoterminowej, no, świetnie prosperujące, doskonała załoga, doskonała opieka. Ja myślę, że tego wszystkiego nie można zniweczyć tak po prostu jedną decyzją.